Strzały na oczach klientów Biedronki. Interwencja w Bolkowie wymknęła się spod kontroli, ranny został policjant, a dwie osoby zatrzymano. Czwartkowe popołudnie piątego maja w niewielkim Bolkowie na Dolnym Śląsku zamieniło się w prawdziwy dramat. Około godziny piętnasta zero zero na parkingu przed Biedronką przy ulicy Sienkiewicza policjanci przeprowadzili interwencję wobec osób podejrzanych o kradzież samochodu. Zakończyło się to użyciem broni, rykoszetem i rannym funkcjonariuszem. Wszystko działo się na oczach przechodniów i klientów pobliskiego sklepu. Cała akcja rozpoczęła się, gdy właściciel skradzionego wcześniej pojazdu zlokalizował go za pomocą systemu G P S. Na miejsce natychmiast wezwano funkcjonariuszy, którzy zajechali podejrzanym drogę i wydali polecenie opuszczenia pojazdu. W środku znajdowały się dwie osoby, mężczyzna i kobieta. Kierowca nie reagował na komendy policji i próbował objechać, co zmusiło mundurowych do użycia środków przymusu bezpośredniego. Sprawca w ogóle nie reagował na wydawane przez policjantów polecenia i próbował uciec z miejsca działań. W związku z tym funkcjonariusze użyli środków przymusu bezpośredniego, a także w celu unieruchomienia pojazdu wykorzystali broń służbową, poinformowała podkom. Ewa Kluczyńska, rzeczniczka Komendy Powiatowej Policji w Jaworze. W wyniku tej interwencji doszło jednak do nieoczekiwanego wypadku. Podczas próby zatrzymania pojazdu jeden z wystrzelonych pocisków rykoszetował i ranił funkcjonariusza w łydkę. Policjant natychmiast trafił do szpitala, ale na szczęście jego życiu i zdrowiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Na miejscu zdarzenia pracowała grupa dochodzeniowo-śledcza oraz prokurator. Ustalane są wszystkie okoliczności tego incydentu, zarówno związane z podejrzanymi, jak i z samą interwencją. Zatrzymano dwie osoby, ich status procesowy zostanie doprecyzowany po zebraniu materiału dowodowego. W mediach społecznościowych zaczęły krążyć nagrania pokazujące moment interwencji. Na wideo widać wyraźnie, jak blisko akcji znajdował się tłum gapiów. To budzi poważne pytania o procedury i bezpieczeństwo cywilów podczas tak gwałtownych działań policji. Choć intencje były jednoznaczne, zatrzymać sprawców i odzyskać skradzione mienie, interwencja miała przebieg dramatyczny. W obliczu coraz częstszych sytuacji, gdzie życie funkcjonariuszy i postronnych osób jest zagrożone, opinia publiczna oczekuje, że każda taka akcja będzie nie tylko skuteczna, ale i przeprowadzona zgodnie z procedurami bezpieczeństwa. Jeśli uważasz, że ta historia zasługuje na uwagę, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw komentarz i podziel się materiałem. Każda akcja policji powinna być skuteczna, ale przede wszystkim bezpieczna.